Kulesze Kościelne. Kulesze Kościelne to małe miasteczko w powiecie wysokomazowieckim. Gmina Kulesze Kościelne liczy około 3500 osób. W tym 645 osób nosi nazwiska Kulesza. Kulesze Kościelne otrzymało swoją nazwę w 1447 roku od dziedzica Jakuba Kuleszy, właściciela dóbr ziemskich nad rzeką Rokietnicą. Wcześniej Kulesze nosiło nazwę Rokietnica od rzeki, która tam płynie. Budowa kościoła rozpoczęła się od roku 1908. Proboszczem parafii był wtedy Wincenty Jonkajtys. Do roku 1911 położono fundamenty z kamienia i wzniesiono ścianę z czerwonej cegły do zadaszenia. Dalszą budowę kościoła przerwała I wojna światowa. Po wojnie została wznowiona i budowę zakończono w roku 1926. Proboszczem był wtedy ksiądz Jerzy Kamiński. Wcześniej w miejscu dzisiejszego kościoła był cmentarz. Od roku 1978 proboszczem parafii został ksiądz Paweł Olęcki, gorliwy kapłan. Za jego czasów na kościele i wieżach wymieniono stare pokrycie na miedzianą blachę. Kościół wewnątrz został pomalowany. W latach od 1992 do 1997 przeprowadzony został kapitalny remont organów w kościele, wykonano nowe zamocowanie dzwonów na wieży z napędem elektrycznym. Proboszcz Józef Złotkowski zwrócił się z prośbą do księdza biskupa o nowego wikariusza. Został nim na prędce wyświęcony ksiądz Bolesław Zawistowski, który pomagał księdzu proboszczowi w pracy duszpasterskiej. Obaj byli świadkami wydarzenia z sierpnia 1944 roku, które miało miejsce w tutejszym kościele. W czasie natarcia rosyjskiego frontu, Niemcy zmuszeni byli do wycofania się z Kulesz Kościelnych. Z punktu strategicznego niszczyli więc i wysadzali mosty, a także chcieli również wysadzić wieżę kościoła. Było to dnia 2 sierpnia 1944 roku, gdy oficer niemiecki z dwoma żołnierzami wszedł na chór, by położyć ładunki do wysadzenia wież. Oficer niemiecki, gdy zobaczył piękne organy, a zapewne umiał i lubił grać, zasiadł więc za klawiaturę i zagrał dwa marsze armii niemieckiej. Ksiądz Zawistowski wikariusz pomyślał sobie, a czemu bys nie zagrał jakiejś pieśni religijnej? Mimowolnie otworzył jemu śpiewnik kościelny z pieśnią maryjną, Matko nie opuszczaj nas.
Niemiec zagrał dwie zwrotki tej pieśni, a następnie zamknął klawiaturę i krzyknął: Genug, dosyć. Zszedł z żołnierzami z chóru, podszedł do klęczącego księdza proboszcza, przyklęknął, przeżegnał się i oświadczył, że nic nie będzie złego, bo on katolika gra na organach dała mu chwilę rozkoszy. Nad chórem w lewym dolnym rogu znajduje się herb Kulesz. W polu błękitnym srebrna podkowa skierowana barkiem do góry, na barku podkowy złoty krzyż kawalerski, na którym stoi czarny kruk w prawą stronę obrócony ze złotym pierścieniem w dziobie. W klejnocie taki sam kruk z pierścieniem. W 1975 roku powstała figurka Matki Boskiej z otwartymi ramionami. Proboszczem był wtedy Bolesław Zawistowski. Powstała ona w podziękowaniu za ocalenie mimo ciężkich i niebezpiecznych czasów II wojny światowej, kiedy to Kulesze znaleźli się między okupantami niemieckimi a sowieckimi. Ludzie nie upadali na duchu, wszystkie swoje cierpienia, upokorzenia, zawierzyli Bogu i Matce Boskiej. Były to czasy naznaczone ofiarami, cierpieniem, bólem i łzami, które najbardziej odczuli ludzie niewinni. Figura Matki Boskiej z otwartymi ramionami ma nas chronić przed wszelkim nieszczęściem. Ksiądz prałat Stanisław Ludwik Jamiołkowski, który był proboszczem parafii w latach 1873-1885. Zbudował drewnianą plebanię mającą obecnie 200 lat i jest wpisana w rejestr jako zabytek, wikarówkę oraz dom parafialny. Ksiądz Stanisław Ludwik Jamiołkowski został pochowany na cmentarzu parafialnym w Kuleszach Kościelnych. Był księdzem, któremu parafia zawdzięcza wiele. Dbał o swoją parafię i parafian. Legenda głosi, że kamienie na grobie księdza są meteorytami. Jednak nikt nie umie powiedzieć, skąd one się tam wzięły.